Cieślak fantastycznie spisywał się im bliżej końcowego gongu, a tymczasem rozpoczynamy już starcie szóste. Krzysztof Skorpion Cieślak kontra Samuel Snake Kamau. Obaj już mocno porozbijani. Sporo wazeliny wtartej w twarze obu pięściarzy. No ale jak na razie pozostają obaj w tej walce i trudno w tej chwili jednoznacznie wyrokować. Na pewno, tak mówi Krzysztof Kosedowski, może się tutaj wszystko w każdym momencie skończyć. Teraz pięknie trafił Cieślak i ponawia atak.
To jest koniec! To jest koniec! Tu pełno krwi!
Nie ma nawet liczenia, tak zdecydował arbiter.
Krzysztof, nie możesz w tej chwili odpuszczać. Musisz szybko rzucić.
No, za chwilę wylądowałby na naszym stanowisku Samuel Kamau. Cieślak wziął go teraz pod nieprawdopodobny ostrzał i tak jest, koniec walki.
To jest koniec.
Taką decyzję podejmuje arbiter z Niemiec i chyba słusznie. Groziło to ciężkim nokautem.
Jak najbardziej słusznie, jak najbardziej słusznie.
Szósta runda i Krzysztof Skorpion Cieślak przy niesamowitym aplauzie publiczności sięga po pas młodzieżowego mistrza świata I B F. Zdał egzamin mimo bardzo trudnego wyzwania. Jakżeż teraz ciężko oddycha, cały spocony Zbigniew Raubo. Udało się wypracować taką formę, taką dyspozycję, że Samuel Kamau został pokonany.
Warto wspomnieć o Zbyszku Raubo. Coś ten człowiek ma w sobie. Pierw nauczył boksować Krzyśka Włodarczyka. Teraz ma mistrza świata Cieślaka. Jestem bardzo dumny, bardzo szczęśliwy. Super Krzysiek zaboksował, naprawdę świetnie, świetnie zaboksował. Z dobrym bokserem, naprawdę super, super.